Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz takie równanie, jakie tutaj widzisz. W nawiasie kwadratowym jest sinus x minus pi trzecich dodać sinus x plus pi trzecich. To wszystko jest pomnożone przez cosinus x. To ma być równe 1 druga sinusa z x. Oczywiście dziedzina jest rzeczywista. Myślę, że większość osób skorzystałaby tutaj z wzoru na sinus różnicy kątów, sinus alfa minus beta i to by rozwinęła osobno, oraz z wzoru na sinus alfa plus beta, sinus sumy kątów i to by też rozwinęła osobno. Natomiast istnieje druga możliwość. Ja potraktuję to łącznie, tą sumę sinusów w nawiasie kwadratowym, skorzystam z wzoru na sumę sinusów. Chcę Tobie pokazać troszkę inny sposób niż być może większość osób by zrobiła. Wzór jest taki, że suma sinusów to jest podwojony sinus połowy sumy kątów alfa plus beta nad 2 razy kosinus połowy różnicy kątów alfa minus beta nad 2. Ten wzór jest w tablicach maturalnych, możesz z tego korzystać śmiało i możesz sobie to sprawdzić w tablicach. No i co otrzymam, jak zastosuję ten wzór tutaj do tego wyrażenia w nawiasie kwadratowym? Otrzymam 2 razy sinus, no i teraz będzie alfa plus beta na 2. Alfą jest to wyrażenie w pierwszym nawiasie, betą jest to wyrażenie w drugim nawiasie, czyli muszę sobie napisać alfa to jest to, dodać beta to jest to i to wszystko muszę podzielić przez 2 razy cosinus, znowu alfa, tym razem będzie odjąć beta i to wszystko będzie podzielone przez 2. Wydaje się trochę skomplikowane, ale zaraz bardzo się uprości. Za nawiasem kwadratowym był jeszcze cosinus, to się wszystko razem równa 1 druga sinus x. Jak to się uprości? Mianowicie masz tutaj 2 razy sinus. No zauważ, że w tym pierwszym ułamku tutaj pi trzecich ci się zredukuje, będziesz mieć 2x przez 2, czyli po prostu sinus x. Bardzo się uprościło. W tym drugim przypadku x się zredukuje, masz minus pi trzecich odjąć pi trzecich, czyli minus 2 trzecie pi, ale to dzielisz przez 2, więc będzie minus 1 trzecia pi. To wszystko jeszcze razy cosinus x ma się równać 1 druga sinus x. Więc chwilowo było ciężko, teraz już jest łatwo. Cosinus jest funkcją parzystą, dlatego dla minus pi trzecich ma taką samą wartość jak dla pi trzecich i to jest wartość równa 1 druga. No to w takim razie ci się te dwójki tutaj skrócą. I to, co zostanie, będzie miało taką postać sinus x razy cosinus x. Przeniosę sobie jeszcze to wyrażenie na lewą stronę, minus 1 druga sinusa z x to się równa 0. Oczywiście, że sinus się powtarza, więc mogę tego sinusa wyłączyć przed nawias. To w nawiasie będę mieć cosinus x odjąć 1 druga. Iloczyn będzie równy 0, jak którykolwiek z czynników będzie równy 0, więc tutaj otrzymujesz sinus x to się równa 0, czyli od razu x to się równa kpi, gdzie k jest całkowite, lub no tutaj masz alternatywę taką, że Cosinus x minus 1 druga będzie równe 0. No jak przeniesiesz jedną drugą, masz takie równanie elementarne, cosinus x to się równa 1 druga, które to jakie ma rozwiązanie? Na pewno takim kątem jest pi trzecich, czyli tu będzie x to się równa pi trzecich plus 2kpi, ale oczywiście też mamy drugą serię dla kosinusa, to będzie minus pi trzecich plus 2kpi. Nie zapominaj, żeby chociaż raz napisać, że k jest liczbą całkowitą. Zadanie jest rozwiązane, a ja Cię bardzo serdecznie zapraszam do dalszej wspólnej nauki.